Cześć, tu TheHozzy i witam was w pierwszym takim oficjalnym filmie na moim kanale na YouTube. W tym oto filmie chciałbym się tak pokrótce z wami przywitać i opowiedzieć, co ja właśnie chcę robić na tym moim kanale na YouTubie. A mianowicie pragnę dzielić się na nim moimi umiejętnościami jako tak na przykład z grafiki komputerowej, na przykład After Effects, Sony Vegas, takie coś, Photoshop. Mm, taki ten filmik jest pierwszy, tak żeby się z wami zapoznać. Mm, mianowicie dawno stworzyłem to konto, jakieś na początku września i całkowicie o nim zapomniałem. Potem przypomniało mi się o nim, weszłem sobie, wszedłem sobie na to konto, zrobiłem layout jakiś tam, w, yy, no i zamierzam rozkręcić już działalność na tym koncie, czyli wrzucać jakieś filmy i takie różne duperele. Co tam jeszcze yy, w tym filmiku mogę powiedzieć? Może jakiś, jakiś program używam, to wpiszę to na moim kanale, to wam powiem w tym pierwszym moim organizacyjnym filmie. To jest Adobe After Effects C S trzy, Sony Vegas dziewięć, Bandicam, Camtasia Studio siedem, Photoshop mam C S cztery, na przykład żeby zrobić jakiś znak wodny, taki coś, no, no i chyba takiego gadania na razie będzie to na tyle. No i na razie spotkamy się już w następnym filmie. No i jak na razie to cześć, trzymajcie się.